Niestety od 8 lat rządy Prawa i Sprawiedliwości zaczęły uciszać młodzież, wprowadzając kolejne historyczne tematy, które nie mają nic wspólnego z obecnymi czasami. Szanowna Pani Marszałek, Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Dziś, jako dumny poseł na Sejm Dzieci i Młodzieży, pragnę poruszyć temat istotny dla wszystkich tutaj zgromadzonych, a także młodych ludzi w Polsce. Mianowicie upolitycznienie tej organizacji od 2015 roku przez obecny rząd. Sejm Dzieci i Młodzieży to instytucja, która powinna być apolityczna, promować parlamentaryzm wśród młodzieży, demokrację oraz politykę, od której coraz więcej młodych ludzi się odwraca. To miejsce, w którym ludzie z różnych środowisk i o różnych poglądach mają okazję się spotkać, dyskutować i wyrażać swoje opinie na temat ważny dla nich i całego społeczeństwa. Niestety od 8 lat rządy Prawa i Sprawiedliwości zaczęły uciszać młodzież, wprowadzając kolejne historyczne tematy, które nie mają nic wspólnego z obecnymi czasami. To, co się dzieje w Sejmie Dzieci i Młodzieży, to próba narzucenia nam jednej określonej politycznej linii partii rządzącej, która stara się wpływać na decyzje, jakie podejmujemy i nakłaniać nas do popierania ich rządu, ich polityki. Przykładem takiego działania jest projekt pod tytułem Okiem Młodych, który jest wam zresztą bardzo dobrze znany, mam nadzieję, który zamiast obiektywnego komentowania wydarzeń politycznych w Polsce promuje treści propagandowe przychylne obecnemu rządowi. Przywołując słowa jednego z najwybitniejszych oficerów Wojska Polskiego, marszałka Polski, Edwarda Śmigłego-Rydza, tylko nie damy całej sukni, ale nawet guzika nie damy. W tym duchu słów apeluję do was, młodych ludzi. Nie pozwólcie temu rządowi tworzyć takich niekonstytucyjnych, samozwańczych tworów jak Komisja Badania Rosyjskich Wpływów, która jest skierowana w lidera demokratycznej opozycji, która tak zagraża temu rządowi. Walczcie o wolną, demokratyczną Polskę, bo w nas, młodych, jest ostatnia nadzieja. Niech żyje wolna, demokratyczna Rzeczpospolita!